Dobra, wracamy. Byłem na szybko w tym zamku. Czy w tym, jak to się, nie zamek, tylko w twierdzy, w klasztorze. Widzę, że bez lewitacji ja będę wywalał się w gwiazdy co chwila. No tak to zawsze coś. W dupę! Gdzie ja spadłem? O, tutaj. Znów dwa zwoje pójdą. Ciach. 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 Gdzie to zapadło? Nie, tu. 7. Dobra, ląduj. 7. Może idioci wpadną. Co? Latające skurwysyny. Fuck, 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 fuck. Kusza, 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 kusza. Zdychaj! Uch, dobra, zdechli. Mieczyk, mieczyk. Mięso. Innego chyba patentu na to nie ma. Kolce. Po środku jest zapadnie, jak mur strzelił. Mogę na tym stawić stopkę i... Chodzi mi o to. A to się da otworzyć? Nie. Tym? Też nie. To ja nie chcę spadać. Chyba nie o to chodzi. Chyba że chodzi o to.
Już mi się to nie uśmiecha. Nic nie widzę. No zdychaj. Czwarty. Chyba o to chodziło. Dobra. Trójka. Trójek mam za dużo. Okej. 3. A. Nic. Tu jest jakieś schodki. Grzybek many. Dobra. Jak już mam iść, to skuszam. Ciach. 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 I ciach. Nie ma skurwysyna. Jednego i drugiego. Dobra, jaszczurzy miecz. Chyba na schodach drzewek nie ma. Kamienna tabliczka. Korba. Nie wiem, co daje, ale oby nic nie popsuło. No kurde. Znam okolice. Przełącznik. Aha. To jest tu. Dobra. A dalej mam pytanie. Jak mam przejść tamtą pułapkę? Jak na lewitacji to jest sposób. Tylko że jak nie na lewitacji. Okej. Tu wiem, gdzie jestem. Dobra, pochodnia, bo nie ma światełka. Siup. Ten Bóg mnie rozpierdziela. O. Siema, siema.
I found a winch.
But the gate is still closed. I've sent Rufus. Follow him.
Na południu to już byłem. Rufus, gdzie ty? Żyjesz, nie żyjesz? W sumie Skorpion nie żyje, więc kto miał go zabić? Gula martwa? Hm.
Nie wiem gdzie on. Dobra. Siódemka. O! Odrodzili się. To... A, to nie gdzie? Co on tu zrobił, że tu się dostał? Dobra, ich atakuję. Fuck. Z długą daję i pierdzielę. O, prawie doskoczyłem. Dużo się zbugowałem. Mogę sobie ich pofaszerować pociskami. Spadłeś, nie żyjesz. Spadłeś, nie żyjesz. Ciekawe, jak on się tam dostał. Tu miałeś buty, średnie leczenie, miecz, kostur. Chyba tędy się nie przejdzie. Ale za to tutaj coś otworzyli. A, dźwignia. Chyba dezaktywująca, mam nadzieję. Obydwie kostki wzięte. O, dobra, dezaktywowało. Nie ufam temu. Wiedziałem. Po prostu kurna, wiedziałem. W którym miejscu mi zapisało. Gdzie jestem? Nie wierzę. Tutaj? Dobra. Ubidy. Gdzie ten drugi? Wychyli łeb czy nie? Czy ja to widziałem? A ja się z tym męczę. Bo to się da wyłączyć. Nie? Nie. Dobra. Walić. Gdzie ty jesteś, skurczysynu? <laughs> Mogę cię tak nawalać, jak chcesz. Fuck. Chodź, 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 chodź.
Nie żyjesz? Not big surprise. To kolce działają. No. Teraz jestem ciekaw. Nie. Dobra, jeden z głowy, drugi jest już w mniejszym problemu. Nikt pleców nie robi, to już tylko ciach, ciach, ciach i chłopa nie ma. Ciach, ciach, ciach. Zabił się na schodach. Fajne zbroje, skąd macie? Ciekaw jestem, czy jest możliwe, żeby ich oskurać ze zbroi, że tak to określę. Gdzie ta korba? Niech się kręci, mam to w dupie. Dobra. Mendoza, masz tą korbę. Idę do tego drugiego idiota.
Magic doesn't work here.
Kur. Gdzie te schodki było? Żeby nie biegać do tego skorpiona martwego 5 razy. No. I zanim tam wejdę. Potka. Po pierwsze, nawet dwie. A poza tym po drugie kusza i szukam tych nebów. Nie widzę. Dobra, siódemka. Wiedziałem, że będzie. Tylko że się kurna schował w ciemności, to nie było widać. A zgubię w sumie. Wartownik. Ciach. I ciach. I leżysz. Dobra. Rufus nie żyje. Nowości nie ma. Kurde, tylko złotnika muszę iść w końcu. Dobra. Nie chcę mi się biegać znowu. To jest dezaktywowane. To jest aktywne, ale tu nie ma żadnego sposobu, żeby to dezaktywować. Może polecę górą, nie jestem w ścianę, chociaż nie jestem pewien. Wiedziałem. To było łatwe. Dobra, znalazłem sposób. Ściana jest krucha.
Kur... Czekaj, miecz mi daj mi. Won na kolce. Może cię zabiją. A, czyli tak robi się kontrę. Dobra. Nie ufam nikomu. Zwłaszcza, że tutaj jest wszystko. Dobra, dźwignia. Zanim to dezaktywuję. Nie wiem, nie wracam na to. Fuck! Kur... Jeden strzał, jeden strzał. Uff. Co wy macie za dziwny towar? Okej. Teraz szukaj dźwigni albo czegoś. O, też. Mam stary popiersie? Stary popiersie. No niby mam. Bo nic innego na to nie wchodziło. O! Nie to? Co to? Kamień zwykły kamień? Nope. To czy wątpię małża? Gęsi pióro nie służy do czego innego. Stare popiersie. Skrzydło nie, skorupa. Stary moment to jest co innego. What the... Coś z was miał coś ciekawego? Chyba nie. Więc szybki save. To jest włączone? Dobra. <laughs> A, dwa popiersia. Dlatego to mi nie chciało zadziałać. No, dobra. Dobra, powrót akrywny. Okej. Powinna już brama być otwarta. Są tylko dwa. Dobra. To skończymy.